W końcu pojawiła się okazja, która doprowadzi cię do twojego obiektu pożądania. Wszystko jest bardzo proste. Posiadasz właściwe kontakty, tak więc nie zajmie ci to dużo czasu. Poświęć chwilę uwagi i za moment będziesz na właściwej drodze. Po pierwsze, chcesz się przyłączyć do tego grona. Zaufaj mi, chcesz. Oto w jaki sposób. Kiedy już się zalogujesz, wybierz swój sposób powiadamiania swoich przyjaciół i znajomych, że gra się rozpoczęła. Kiedy koła zostaną wprawione w ruch, każdy otrzyma wspaniałą nagrodę, a ty będziesz piąć się do góry w tabeli liderów. Przyjaciele rekrutują przyjaciół, zbierają punkty dla wszystkich, a tabela liderów pilnuje wyników. A kto dołoży więcej starań? Co tydzień i co miesiąc. Co zaczyna się od zaledwie kilku żetonów, może zaprowadzić cię na drogę do życiowej pasji. Zacznij tutaj, teraz.